Ustawa o książce jest projektem. Jest projektem, który w naszym środowisku funkcjonuje już od wielu lat. Chcemy kopiować rozwiązania, które są na Zachodzie, które z jednej strony są sprawdzone, a z drugiej strony oprotestowujemy te, te rozwiązania i uważamy, że rynek książki powinien być takim samym otwartym rynkiem jak rynki innych dóbr. Książka pomimo wszystko, i tu chyba wszyscy ludzie książki się z tym zgodzą, jest innym towarem niż wszystkie pozostałe. Wobec tego mamy jakieś prawa do specjalnych, specjalnego traktowania i do specjalnych przywilejów i takim przywilejem jest na przykład zerowy V A T. Teraz tak, ja mam duże obawy, jeżeli chodzi o ustawę o książce, bo pamiętam, jak został wprowadzony kodeks dobrych obyczajów, kiedy się kłócono przez co najmniej dwa lata na temat sformułowań zawartych w tym kodeksie i następnego dnia po uchwaleniu tego kodeksu, a byłem na tym posiedzeniu Polskiej Izby Książki, w zasadzie ta, ten kodeks poszedł do archiwum. Nikt potem się do niego nie odwoływał i nikt do niego nie, nie, nie wracał. Boję się, że ustawa o książce będzie hasłem, a potem życie będzie tak silne, że będziemy wszyscy postępowali niezgodnie z tą ustawą, a jeszcze będą pewnie jakieś sankcje, które będą nam groziły, więc po co sobie robić taki bałagan? Z drugiej strony jakieś regulacje powinny być i ja bardzo wierzę w rynek książki, że rynek jednak potrafi pewne rzeczy uregulować. Jest jeszcze wiele tutaj innych zagadnień, które stawia tą sprawę trochę na takiej zasadzie, że jestem za, a nawet przeciw i myślę, że nie jestem jedynym, który ma takie stanowisko w tej sprawie.